Jedną z najważniejszych rzeczy, którą pragnąłbym się zająć w nowo wybranym sejmiku, to problemy związane z służbą zdrowia. Problemy związane z prywatyzacją służby zdrowia, która, które są wielkim, wielkim zagrożeniem dla personelu i pacjentów. Zagrożeniem wynikającym przede wszystkim z dostępności do usług. Tutaj jednym z takich klasycznych przykładów jest instytucja lekarza rodzinnego. W swoim założeniu, poprzez powszechny dostęp do niego, poprzez możliwość skontaktowania się z pacjenta z nim właściwie w każdym momencie. Bardzo szybko się okazało, że niekoniecznie jest to dwudziestoczterogodzinny dostęp, że niekoniecznie może się to dziać w weekend. Okazało się, że jednak niezbędnym, niezbędna jest ta pomoc, jaką udzielają choćby szpitalne oddziały ratunkowe, jakie udziela pogotowie. Wszelkie ograniczenia do tej dostępności, wszelkie dalsze prywatyzacje w służbie zdrowia są autentycznym zagrożeniem nie tylko dla zdrowia, ale często nawet dla życia pacjentów. Dlatego pragnę, tak jak robiłem to dotychczas, sprzeciwiając się choćby prywatyzacji medycyny pracy, starać się ten trend prywatyzacyjny powstrzymać, dlatego że powstrzymanie tego trendu to jest w moim przekonaniu duża szansa dla nas wszystkich na właściwe i terminowe otrzymanie pomocy.